Związku z tym, że dzisiaj jeden prelegent wypadł, fuck-uper tak zwany, więc ja postanowiłem opowiedzieć wam swoją krótką historię. Fuck up numer 1. Krótka taka przypowieść. Człowiek uczy się przez całe życie z wyjątkiem lat szkolnych. W 94 roku zdawałem do szkoły średniej <clears throat> i moi rodzice wymyślili sobie, że zostanę elektronikiem. Mój ojciec z wykształcenia elektronik postanowił, że no Tomasz, pójdziesz do zespołu szkół elektronicznych, do technikum łączności. Każdy, kto wie, co to jest szkoła na Wojciechowskiej, jest to najlepsze technikum w Polsce. Od wielu lat wygrywa wszystkie możliwe konkursy, perspektywy. I ja trafiłem do takiego środowiska. Na serio. Tureckie swetry, spodnie podciągnięte dotąd oraz reklamówki ze skóry lub takie materiałowe, w których chłopaki nosili zeszyty i książki. W klasie na 32 facetów miałem 18 chłopaków ze wsi. I to wcale nie jest śmieszne, ale to naprawdę byli pracowici ludzie i dzisiaj z perspektywy czasu, jak ich spotykam, to jeden doktorat w CERNie zrobił, jest szefem pierwszej polskiej firmy, która robi satelitę polskiego, i drugi jest głównym informatykiem w Emirates, czyli w firmie, która w liniach lotniczych Arabii Saudyjskiej, jeden jest głównym informatykiem w Herbapolu. Ta szkoła naprawdę kształci świetnych ludzi, ale ja niestety się do tego nie nadawałem. Tak naprawdę w trzeciej klasie szkoły średniej uświadomiłem sobie, że what the fuck is going on? Co ja tutaj w ogóle robię, tak? Co to są te rezystory? Co to są te tranzystory? Matko Święta, o co kaman, tak? Ale ta szkoła nauczyła mnie jednej podstawowej rzeczy. Dawania sobie rady w ciężkich warunkach. <laughs> Naprawdę. Nauczyła mnie kreowania, takiej kreatywności, kombinowania, co potem przyniosło skutek, że na studiach praktycznie przeleciałem i zarówno te studia, które skończyłem w Lublinie, jak i na Koźmińskim, którego niedawno skończyłem MBA, praktycznie wszystko bezproblemowo poszło. To jest pierwszy fuck up. Drugi fuck up jest mniej tak naprawdę śmieszny. A mianowicie, jak raz zobaczysz, jak się robi kiełbasę i politykiem, to już nigdy nie będziesz ich chciał.
W 2006 roku, gdy wróciłem do Polski, spotkałem przez przypadek jednego ze znajomych mojego ojca, który zaproponował mi współpracę. Był to pan Edmund Sierakowski, mąż pani Izabeli Sierakowskiej, i zaproponował mi objęcie w takiej funkcji jak szefa sztabu pani Izabeli Sierakowskiej, która wtedy kandydowała na prezydenta miasta Lublina. Miałem wtedy 27 lat. W październiku, kiedy były wybory samorządowe, rodził się mój pierwszy syn Kacper. Dokładnie 3 dni przed pierwszą turą wyborów. Pierwszą turę wyborów wygraliśmy. Wyniki były takie, jak na dole, 25%, pan Wasilewski zdobył 24%, ale drugą turę przegraliśmy. Bo tak naprawdę nie mieliśmy planu wtedy B. Nie mieliśmy planu B, ponieważ zakładaliśmy, że pani Sierakowska tak naprawdę wejdzie do drugiej tury wtedy ówczesnym prezydentem, panem Pruszkowskim. I nikt nie myślał jeszcze dzisiaj z perspektywy dzisiejszych wydarzeń, że partia Platforma Obywatelska i partia Prawo i Sprawiedliwość się dogadają i poprą tylko jednego kandydata, pana Wasilewskiego, co dzisiaj jest w ogóle niewyobrażalne. Ta historia mnie nauczyła jednej rzeczy, że tak naprawdę przez 10 lat aktywności mojej jakiejś społecznej, teraz jako prezesa parku, przylepiono mi na dłuższy czas jakąś taką łatkę komucha, czerwonego. Ja nigdy w życiu nie byłem w żadnej partii. Ja tylko i wyłącznie wymyślałem całą kampanię, ja wymyśliłem wszystkie hasła, ja wymyśliłem billboardy, ja wymyśliłem spoty reklamowe w radiu i w telewizji. Ja byłem odpowiedzialny za wizerunek pani Sierakowskiej. Miałem kilka takich przypadków, gdzie przychodziłem na spotkania, wtedy bodajże to ta partia to była SLD i na sali, gdzie się spotykaliśmy, to spojrzałem, to wyglądało tak, jakby jakiś śnieg spadł, same siwe głowy. I na jednym ze spotkań, pamiętam wtedy, usiadłem sobie z panią Sierakowską obok niej i naprzeciwko usiadł ówczesny pan poseł, chyba pan Kurczuk, i zdjął swoje okulary, spojrzał i zaczął mówić: egzekutywa Rady Miejskiej podjęła dyrektywę. Coch! Ja się wtedy czułem, jakbym był po prostu wśród takich dinozaurów. Jakbym cofnął się do PRL-u. Wtedy sobie zdałem sprawę tak naprawdę, że polityka tak to nie jest To nie jest coś, co mnie w ogóle kręci. Tak? Ja w ogóle nie byłem politykiem, ja nie przystąpiłem do partii, tylko pomagałem. Potem, jak już przegraliśmy te wybory, to praktycznie przez 2 lata było mi ciężko znaleźć pracę, bo gdzie nie startowałem w konkursach, czy to na urzędnika, przepraszam, czy w jakimś nie, to wszędzie każdy przyklejał mi łatkę. Nawet gdy zostałem prezesem Lubelskiego Parku Naukowo-Technologicznego, to w 3 gazetach, Dziennik Wschodni, Kurier Lubelski czy Gazeta Wyborcza, było napisane: Tomasz Małecki, były szef sztabu pani Sierakowskiej, został prezesem parku. Nikt nie pisał o moich kompetencjach, tylko każdy od razu z góry mi przylepił łatkę, tak? Tak to niestety wyglądało, więc dobra, też taka zasada, jak raz zobaczysz, jak się robi kiełbasę i politykę, to już nigdy nie będziesz chciał i wiem, że na pewno do 65 roku życia mam nadzieję, że nie zostanę i nie będę zmuszony do tego, żeby zostać politykiem. Fuck up trzeci i ostatni, bardzo ważny, związany dzisiaj z moją pracą, dotyczy zarządzania projektami. Mianowicie taka maksyma, brak decyzji to najgorsza decyzja. Przy zarządzaniu projektami, które obecnie realizujemy, brak decyzji i szybka reakcja w czasie powoduje niesamowite konsekwencje. Jedną z historii, którą chcę opowiedzieć, to jest historia, gdy w 2008 roku upadła cukrownia w Opolu Lubelskim. Ja zostałem koordynatorem projektu Nowy Start, gdzie mieliśmy przekwalifikować 200 pracowników bezrobotnych, wtedy tracących pracę z tej cukrowni. I przyjechałem do tej cukrowni i na dzień dobry przywitała mnie taczka. Taczka, bo ludzie zdesperowani chcieli nas wywieźć na tacce, bo traktowali nas jako przedstawicieli wtedy spółki Cukier Polski. Ja wcale się nie dziwiłem, bo widziałem ludzi płaczących, którzy jednego dnia stracili wszystko. Oprócz tego, że tam 200 osób było zatrudnione, to drugie 400 pracowało w kooperacji przy cukrowni w Opolu Lubelskim. I jak sobie poradziliśmy? No to jest dość ciekawa historia, bo mieliśmy budżet prawie 2 milionów złotych na przekwalifikowanie tych osób. To był okres 2 lat. Musieliśmy praktycznie być tam w Opolu 3 razy w tygodniu. Ja 3 razy w tygodniu jeździłem do Opola Lubelskiego. Z budżetu 2 milionów złotych prawie wszystkich przekwalifikowaliśmy na zawody takie jak spawacz, kierowca tirów, kierowca autobusów, czy Osoby pracujące przy linii technologicznej w zakładach przetwórstwa owocowo-warzywnego, bo Opole Lubelskie słynie z tego, że jest tam dużo sadów i jest to miejsce, gdzie jest bardzo dużo owoców miękkich. To wydaliśmy praktycznie 500 000 złotych na reklamy w telewizji, w postaci ulotek, w plakatów, spotów radiowych i przez 6 miesięcy rekrutowaliśmy ludzi z tych bezrobotnych i nikt nie chciał przyjść. Nikt nie chciał przyjść. Wydaliśmy 500 000 złotych, a potrzebowaliśmy, żeby realizować projekt dalej. Jak mogliśmy realizować projekt dalej, jak mieliśmy tylko 2 osoby zrekrutowane zamiast 200? Wydaliśmy 500 000 złotych na takie bzdurne reklamy i w końcu któregoś dnia <clears throat> tak wpadliśmy na taki pomysł, a może przejdźmy się do księdza. Okej. Trochę posłuchaliśmy o tym księdzu tam, tym diakonie, który jest diakonem tamtych chyba 8 parafii, że to jest chłopina, który ma 150 kg wagi i prawie 1,90 m wzrostu. No to pomyślałem, no cholera jasna, facet taki, no to pewnie lubi. To co? Tomak 0,7 dębowej idzie. No i poszedłem. Ksiądz jak mnie zobaczył z czym przyszedłem, no to mówi, no chłopie, jesteś nasz, no powiedz, o co chodzi. No i usiedliśmy. On powiedział, dobra, to ja wyjmę, mam tam u siebie kiełbaskę swojską, bimberek, no i zaczęliśmy walczyć. No on wypił <clears throat> pierwszą butelkę, to już mną zaczęło rzucać, no bo to chłopina wielki. I on mówi, dobra, to teraz mów, o co ci chodzi. No to ja mu wytłumaczyłem i on powiedział tak, słuchaj, to ja mam takie rozwiązanie. Przez kolejne 2 niedziele we wszystkich ogłoszeniach parafialnych będę mówił, że ludzie mają się zapisywać, ci zwalniani z cukrowni w Opolu, na te szkolenia. Ja zadzwonię do wszystkich swoich proboszczy i im rozkażę. Słuchajcie, w ciągu 2 tygodni nie mieliśmy 200 osób, mieliśmy 320. A tylko 200 było zwolnionych. My się często śmiejemy z tego rancza, czy tam, ale to jest święta prawda. W małych miejscowościach to ksiądz, wójt i komendant policji to są najważniejsze osoby i trzeba z nimi przede wszystkim współpracować, a nie wydawać 500 000 na reklamy i komuś nabijać kieszeń.
I ostatnie, to co też mnie boli, to takie dwie porażki w ramach wejść kapitałowych, a mianowicie mieliśmy dwa przypadki, gdzie... A tutaj jest akurat Kuba na jednym, widzę. Widzisz się, Kuba? <laughs> Mieliśmy dwa przypadki, w których brak decyzji szybkiej z naszej strony, chyba też spowodowane tym, że mieliśmy bardzo dużo projektów, które do nas wpłynęły i w miarę szybko nie zareagowaliśmy, to ci pomysłodawcy uciekli nam do innych funduszy venture capital. I według mnie to były bardzo perspektywiczne spółki, ale niestety tym, że ktoś je zobaczył, ktoś o nich usłyszał, gdzieś może ja powiedziałem, że mamy takie spółki, spowodowało, że ktoś ich nam podkupił i to jest też, myślę, że bardzo duża moja taka porażka w ramach tego projektu Innova Invest, ale mam inne za to fajne spółki, z których się bardzo cieszę, które siedzą tutaj w pierwszych rzędach i mam nadzieję, że nie okażą się fuck-upami i nie będę o nich opowiadał za 2 lata. Dzięki bardzo za wysłuchanie mnie.